Grupa przestępcza przejęła władztwo nad organami ścigania i uniemożliwia pociągnięcie do odpowiedzialności karnej tych, którzy dopuszczają się przestępstw. W tej sytuacji, skoro nie działają organa ścigania, nie może działać organ wymiaru sprawiedliwości, skoro nie ma inicjatywy ze strony prokuratury czy organu oskarżycielskiego i nie może być w tej sytuacji przy nielegalnym przejęciu tej prokuratury, by postawić winnych do odpowiedzialności, to trzeba mówić prawdę. I tą prawdę czuję się zobowiązany mówić z pełną odpowiedzialnością za słowo. Proszę bardzo. Może ktoś mnie pozwać przecież, prawda? Zachęcam. Jeżeli mówię takie niedorzeczne historie, opowiadam, które nie mają podstaw w faktach, to przecież można mnie pozywać. Bardzo proszę. Więc powtarzam jeszcze raz, Donald Tusk jest przestępcą. A jestem ciekaw, czy ktoś z Państwa może uczestniczył w takich doświadczeniach, że przez całą noc reflektory na dom jakiegoś polityka albo obywatela były kierowane z kamerą, kiedy jedyne poruszające się tam obiekty, to czasami jakaś sarenka z lasów w Puszczy Bolimowskiej mogła wyjść. No to jest, myślę, dobre pytanie, tak do myślenia Państwu daję, bo to jest ten ciąg zdarzeń, który wpisuje się w to, co Donald Tusk chce organizować jutro na komisji, a jestem przekonany, że pan Hołownia, jeśli ma tą elementarną przyzwoitość, ja wierzę, że tak. Może jestem naiwny i się jutro okaże, że jestem naiwny, ale ja wierzę, że spowoduje tej komisji, w każdym razie nie będzie, a w każdym razie nie będzie zajmować się tym punktem.
Bardzo proszę, kolejna redakcja i pytanie.
Dzień dobry. Minister Sprawiedliwości Adam Bodnar zapowiedział rozdzielenie funkcji ministra sprawiedliwości i prokuratora generalnego. Jak się pan do tego pomysłu, do tej propozycji, do tej zapowiedzi odnosi?
Panie redaktor, pan minister Adam Bodnar miał okazję pokazać, jaki jest jego stosunek do niezależności prokuratury poprzez bezprawne i kryminalne odwołanie swojego zastępcy, pana prokuratora krajowego, który miał pewien mandat niezależności w stosunku do niego. Więc jaki pan Bodnar ma stosunek do niezależnych prokuratorów, to najlepiej właśnie ilustruje to, jak potraktował pana prokuratora krajowego Dariusza Barskiego, którego w sposób całkowicie bezprawny, bez pisemnej zgody prezydenta odsunął od wykonywania obowiązku i powołał na jego miejsce osobę, która wykonuje czynności prokuratora krajowego w sposób bezprawny.
Uważa pan, że powinno zostać tak, jak jest?
Ja uważam, że pan minister Bodnar nie ma żadnej wiarygodności w tym względzie i cokolwiek robi, nie budzi mojego najmniejszego nawet zaufania. Nie jest jednym słowem partnerem, z którym można na ten temat dyskutować w sytuacji, kiedy dopuszcza się bezprawnych działań wymierzonych właśnie w niezależność prokuratury w kształcie takim, jak ona dzisiaj funkcjonuje.
Dziękuję.
Kolejna redakcja, pytanie, bardzo proszę się przedstawić.
Dzień dobry. Hubert Kowalski, TVP Info. Chciałem zapytać o konsultacje nad projektami dotyczącymi wadliwie powołanych sędziów. Rząd nad nimi pracuje. Są to dwa projekty o KRS-ie. Jak się pan zapatruje na te dwa projekty?
Mówi pan o sędziach powoływanych jeszcze w okresie PRL-u przez Radę Państwa, tych wadliwie powołanych?
Nie, bo